Do pierwszego biegu startuje, na imię jak masz?
Ania. Ania.
Ania, z klasy której?
Drugiej B.
Drugiej B, tu z naszej szkoły, tak? No, koleżanki, z boku stańcie, będziecie jej kibicować, a później wy pobiegniecie, jak będziecie chciały. Do bie- moment.
Gdzie biegniesz? No tutaj. Tutaj dookoła. Na pięć kółek biegnę. Nie.
Do biegu gotowy start. Jedno kółeczko, drugie kółeczko, trzecie kółeczko, startujemy do czwartego. Czwarte kółeczko biegniemy, czwarte kółeczko bardzo ładnie. I teraz finiszujemy piąte kółeczko. Jeszcze piąte kółeczko, ostatnie finiszowe. Biegniemy, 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 biegniemy. Bardzo ładnie. pięćdziesiąt sekund, piętnaście setnych. I teraz sobie zrobimy. Pierwszego biegacza już mamy, no ale dobrze jest wiedzieć, po co biegamy, prawda? Więc tutaj mamy trzydzieści jeden, piszę, trzydzieści jeden tysięcy dni żył papież.
Mhm.
I chodzi o to, żebyśmy tyle biegali, te małe dystanse, żeby bieg trzydzieści jeden kilometrów mógł być biegany na olimpiadzie. A może się uda, bo papież wiecie, w którym roku się nasz papież urodził?
W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku.
Bardzo dobrze. Nagroda, proszę bardzo. Przeczytaj sobie. I w roku, a w roku dwa tysiące dwudziestym, w stulecie urodzin papieża, będzie olimpiada.
Ja go dostałam zielonego.
I być może do, tej, do tego czasu uda nam się te biegi y, zakończyć, y, doprowadzić na olimpiadę. No i teraz ta do bieg, ale koleżanki, odsuńcie się, bo ona tam będzie zakręcać przód. Do biegu gotowy start. Pierwsze kółeczko,
Biegiem, biegiem, szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko.
drugie kółeczko, Trzecie kółeczko. I kończymy czwarte kółeczko. I biegniemy teraz do finiszu. Piąte kółeczko do końca. Na cały gaz. czterdzieści pięć sekund równe. No, tyle, że trzecią naszą zawodniczką jest, jak masz na imię?
Łucja.
Łucja? Głośniej mów, żeby...
Łucja.
Bardzo ładnie. Teraz ustawimy. Do biegu gotowy start. Pierwsze kółeczko. Drugie kółeczko. Trzecie kółeczko. Kończymy i dalej, i dalej biegniemy, jak mamy siłę. Czwarte kółeczko biegniemy. Kończymy czwarte kółeczko. Jak mamy siłę, to biegniemy jeszcze jedno kółeczko, piąte. Kończymy, finiszujemy do mety. Ładnie, dobrze. pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt dziewięć. I teraz idziemy za czwartą naszą zawodniczką jest Zuzia, nazwisko.
Zuzia. Smela.
Która klasa?
Druga E.
Druga. Dobrze, momencik. Ustawimy to i teraz uwaga. O. Do biegu gotowy start. Pierwsze kółeczko, drugie kółeczko, <clears throat> trzecie kółeczko, czwarte kółeczko, kończymy i zaczynamy finiszowe piąte kółeczko. Bardzo ładnie idziesz, bardzo ładnie. Tempo, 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 bardzo ładnie, bardzo ładnie. czterdzieści pięć zero dziewięć.
Kolejnym zawodnikiem jest Łukasz Kołodziej.
Łukasz Kołodziej.
Och, jaki on bieg będzie. Zaraz go do biegu, gotowy start.
To tak wolno. Uważaj, w samochód nie wleci.
Pierwsze kółeczko,
Węziej, węziej. Uważaj, bo tam państwo szli.
drugie kółeczko,
Oj, coś słabnie, słabnie, coś słabnie.
trzecie kółeczko.
Dawaj, no.
Kończymy czwarte kółeczko i ostatnie piąte kółeczko.
Łukasz. Dawaj, dawaj, daj się wszystko, uważaj. No, no, na metę wpadnij.
czterdzieści cztery trzydzieści siedem. Najlepszy czas. Kolejnym naszym zawodnikiem jest Władziu, tak? Jak ma, jak nazwisko?
Kalbownik.
No, momencik. Ustawimy naszą kamerę. Do biegu gotowy start. Pierwsze kółeczko kończymy, pierwsze biegniemy do drugiego. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Biegniemy, drugie kółeczko, biegniemy, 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 biegniemy. Jakbyś nie miał siły, to nie musisz biegać do końca. Drugie kółeczko teraz, trzecie kółeczko biegniemy. Trzecie kółeczko biegniemy ładnie, trzecie, kończymy trzecie kółeczko. Jak masz siłę, to biegniemy dalej. Jak nie masz siły, to kończymy. Biegniemy czwarte kółeczko. Biegniemy czwarte kółeczko, biegniemy, biegniemy. Masz jeszcze siłę? No to biegniemy piąte kółeczko, jak masz siłę. Piąte kółeczko, ostatnie finiszowe. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Biegi, pięć okrążeń.
Bardzo ładnie. I koniec. Jedna minuta, jedenaście sekund. Jedna minuta, jedenaście sekund.
Równo jedenaście.
Proszę ciebie sam. Całe lata.
A dlaczego biegamy pięć razy, czy ktoś może powiedzieć?
No bo to Leżeć przed telewizorem.
Biegamy dlatego, no dlaczego?
Tam mają wszędzie tam w Stargardzie bym pojechali trochę by tak inne powietrze.
Nie.
Ale tam będzie jechać jeszcze na ulicę tego syneczka.
Papież pielgrzymował do wiernych na pięciu kontynentach, dlatego jest
To mnie weźmie samochodem do Szczecina. Szczecnica. Ona ma duży taki jeep, wiesz. Ona jeździ.
bardzo ładnie.
Ja mówię, ja bym ja mówię, dobrze, żeby zobaczyłem dwa miesiące, to ja się wypoczęłam.
Papież pielgrzymował do wiernych na pięciu kontynentach. A dlaczego biegamy w prawo?
Mówi, jeszcze do wypadku to jeszcze walczyłam o niego, żeby był tego.
Bo wszystkie zawody żużlowe i inne są w lewo, bo je wprowadzili Anglicy.
A po tym wypadku, jak on zrobił, mówi, jechał, i to, to dobrze, że pozabijał ludzi.
Natomiast my biegamy, papież wspominał zegar, co prawda to był słoneczny zegar, a wskazówki zegara chodzą w prawo.
Tam daleko. Jezu, mówię.
No, może.
Ale wiesz co, słońce tak nie grzeje, bo pół godziny to się nie?
Yy, tam już potem po cukierko i po długopis.
A to tak Ciepło, ale, ale tak.
Yy, następny, wpisałeś się? Proszę się tam wpisać.
Jeszcze powiedzieć, że przyjechała też inna i na ten piknik, to będzie za tydzień, nie?
Tutaj, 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 tutaj.
Potem przyjeść teraz na czwartą czy na którą tam, to podejdziemy trochę tam, bo dawaj
Kolejnym zawodnikiem jest Kajetan.
Kajetan Nogaj.
Dobrze, momencik. Odstawimy to. Ustawimy. Do biegu, gotowy, start.
Chodź tam, chodź tam.
Dzień dobry.
Kolegę?
Dobry panią.
Dzień dobry. Kolegę pan miał?
Tak.
Pierwsze okrążenie.
A my w cieniu siedzieli. Tutaj to przecież się uprawi.
Ale nie, teraz już nic.
Chyba lubicie.
Drugie okrążenie.
Tak nie praży, łagodnie.
Jak nie praży?
Nie.
Jak, jak tu słońce?
Ale już nie, bo ja czuję po ciele.
No trochę niżej jest słońce.
Trzecie okrążenie, kończymy, startujemy do czwartego okrążenia. Biegniemy czwarte okrążenie, biegniemy. Kończy się czwarte okrążenie i biegniemy do piątego okrążenia. Spokojnie, spokojnie. Nieważny jest czas, a to, żeby się nie wywrócić.
Jakie papiery, to urząd się wolne ma do
Ja to na to papiery.
Bardzo dobrze, dobrze, bardzo ładnie. pięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt jeden sekundy. Proszę, wpisz sobie tam.
Razem. Mieszany, tak.
Ale teraz ruszali.
Posiedzieliśmy trochę tam tego i teraz ruszył do domu, bo kaszel go nie wyszła, te, tam poszła chyba na dołek z tą, z tą panią Zenią chyba, z tą od was tam, drugiego, Kańską.
Ała, nie bolało.
Bo mówiła, że miała wyjść ta pani. Ale ja wyszedłem, to ich nie było, to pewno tam są.
No, Kajetan. pięćdziesiąt.
A my tu siedli.
Stawaj tutaj.
Tego kaszel dusi, bo chory gdzieś trochę. Bo on tak.
Tydzień
No przecież to jest tutaj festyn mamy, piętnastego, czternastego, od czternastego.
Ale będzie ten.
A będzie ten, no będzie, od, od, tak,
Syn.
A jakie tu jeszcze widzicie napisy?
ale będzie, będzie.
Jest na przykład napis dziesiąty weekend Polska biega.
Od dziewiętnastej tu jest, pisze, tu od dziewiętnastej.
Słyszeliście o takim czymś? Dwa tygodnie temu cała Polska biegała.
No.
No uwaga.
I my żeśmy w Częstochowie zrobili tam tyle biegów, co na naczelnej szybie w trzech
Ale ładnie dzisiaj grzeje, ładnie.
Jutro jeszcze więcej.
szkołach.
Bo mówili upał, tak, upał.
Tu jeszcze, no tu pisze nasza parafia, prawda? I data.
Burze, burze. Te, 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 te pogody takie zmienne i to dużo, dużo zmienne.
Tutaj pisze pamięci ojca Józefa Jonca, twórcy parafiady.
Znowu szkody narobił.
Bo on wymyślił tą parafiadę, którą w Warszawie dzieci biegają na początku lipca.
Raz tak, raz tak. I to tak, skok od razu w górę, albo spadek całkiem.
Kto następny jest?
I też, czy się nie obstre, ludzie chorzy bardzo na tym odczuwają.
Kolejny zawodnik to nazwisko Strączyński.
Kacper. Strączyński.
Momencik, pięć okrążeń biegniesz, tak? Dobrze. Do biegu gotowy start. Pierwsze okrążenie. Biegniemy drugie okrążenie. Drugie okrążenie. Startujemy do trzeciego okrążenia.
Tak.
Trzecie okrążenie, trzecie okrążenie. Kończymy, startujemy do czwartego okrążenia. Kończymy czwarte okrążenie i startujemy do ostatniego piątego okrążenia. Biegniemy, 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 biegniemy. Bardzo dobry czas. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. czterdzieści dwa osiemdziesiąt siedem. Zapisz sobie tam.
Tak.
Tak.
A tu u nas w bloku zmarł chłop.
No idzie, no już się dzieci biegają.
Słyszała pani, czwartego pięćdziesiąt lat, teraz znowu drugi trzydziesty. pięćdziesiąt pięć lat. Położył się i no i się pracował, ale to już teraz miał przerwę, bo tam gdzieś Karol. Taka jeździ z tą żoną na rowerkach.
Robimy zdjęcie.
On i ona.
Kto teraz biegał?
Na rowerach jeździ. Ona taka, ta pani dam, dam, dama. A on taki równy facet był.
czterdzieści dwa osiemdziesiąt siedem.
Florek, Floria. pięćdziesiąt pięć lat. Na czwartym piętrze mieszkali.
Nie, nie, wzięli go i infekcję mają zrobić głowy.
No i chodź do zdjęcia. osiemdziesiąt.
A on miał coś, bo tak, dwa razy miał operowane nogi na żylaki i no i zator i miał jeszcze trzy tak. No. No i nie dożył chłopina tych emerytury, każdy pracuje, pracuje, robi, haruje.
Dziękuję. Długopisik i cukiereczka, proszę.
Przychodzi, co by lepiej mogło być, to tak się zabiera.
Kto następny?
No co zrobić? Tu się tak na końcu.
Kolejnym zawodnikiem jest...
Nikodem Grzeliński.
Dobrze, moment. Pięć okrążeń biegniemy, tak?
Teraz, w tym
Dobrze.
O kurczę, no nie byłem Andrzeja, bo
Do biegu gotowy start.
fajnie powiedziałem. Widzenia tak. Taki wysoki i on prowadził tak.
Pierwsze okrążenie. Biegniemy drugie okrążenie. Drugie okrążenie, startujemy do trzeciego okrążenia. Kończymy trzecie okrążenie, startujemy do czwartego okrążenia. Kończymy czwarte okrążenie i biegniemy piąte okrążenie ostatnie. Na pełny gaz. czterdzieści cztery trzydzieści cztery.
Było.
Kolejnym zawodnikiem jest jak?
Ile?
Dubicki.
Ojej.
Imię?
Kamil.
Kamil. Bardzo ładnie.
Tak.
Kamil biegnie pięć okrążeń. Uwaga.
Trzyma. Ile on może mieć?
Poczekaj, bo mi tutaj...
Żeby nie stary tak.
Do biegu gotowy start. Kamil kończy pierwsze okrążenie i drugie okrążenie.
Przejdę się trochę.
Biegniemy drugie okrążenie. Kamil kończy drugie okrążenie. Startujemy do trzeciego okrążenia. Trzecie okrążenie. Trzecie okrążenie. Kończymy trzecie okrążenie. Startujemy do czwartego okrążenia. Niech pani odejdzie z tym psem. Kończymy, kończymy czwarte okrążenie. Kończymy czwarte okrążenie i startujemy do piątego okrążenia. Startujemy bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Tam, tam dwie kobiety, kobiety, co to będzie te łeb?
pięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć.
Ja pójdę śpiewać, będę lepiej jak ona. To jest piosenka melodyjna. Trochę takie, no, flegmatyczne to.
Już nie ma dzikich plaż. Kolejnym naszym biegaczem jest...
Piotruś.
Jak?
Piotruś.
Nazwisko?
Openda.
Klasa?
Piąta A.
Piąta A. Dobrze.
Jakie pytania jak na F B I.
Do biegu gotowy start. Pierwsze okrążenie. Drugie okrążenie. Trzecie okrążenie. Startujemy do czwartego okrążenia. Czwarte okrążenie.
Dawaj!
Kończymy czwarte okrążenie i finiszowe piąte okrążenie.
Piotrek! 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 Piotrek!
czterdzieści sześć pięćdziesiąt dziewięć. Kolejnym naszym biegaczem jest Dawid Grajkar.
Dawid Grajcer.
Tutaj się przesuń. Pięć okrążeń, tak? Do biegu gotowy start. Pierwsze okrążenie. Drugie okrążenie. Trzecie okrążenie. Jedziemy czwarte okrążenie teraz. Kończymy czwarte okrążenie i ostatnie okrążenie. czterdzieści dwa pięćdziesiąt trzy. Wpisz sobie tam od razu. I chyba na tym skończą się nasze biegi. Najlepszy czas uzyskał ostatni zawodnik. czterdzieści dwa pięćdziesiąt trzy.
Ja bieg do koła?
Dokoła. Jak masz siłę, to pięć razy.
Pięć.
Pierwszy przedstawiciel dzieci z Litwy, jak ma na imię?
Dawid.
A jak się nazywa?
Dawid.
Dawid imię, a nazwisko?
Gulbicki.
Golbicki. I teraz uwaga, ja tutaj sta naszykuję.
A po jednemu razu?
Do biegu, gotowy start. Pierwsze okrążenie, biegniemy drugie.
A, a to tu ja drugi, ja drugi.
No, żeby biegać.
Aha.
Kończymy drugie okrążenie, biegniemy trzecie okrążenie.
Dobra, to mogę też biegać?
Kończymy trzecie okrążenie. Zaczynamy czwarte okrążenie.
Proszę pana.
Tam proszę iść do tej pani.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kończymy czwarte okrążenie, zaczynamy ostatnie okrążenie, piąte.
Ja jeszcze podpisać. Ja drugi. A ja trzeci.
czterdzieści trzy czterdzieści.
czterdzieści trzy czterdzieści.
Chodź tutaj do tego. Ty jesteś, ty jesteś dzieci z Wilna?
Tak.
Czyli kolejnym naszym biegaczem jest kto?
Dominik Mackiewicz.
Uwaga, do biegu, gotowy start.
Jest bardzo szybko.
Pierwsze okrążenie i biegniemy drugie okrążenie. Drugie okrążenie zakończone, biegniemy trzecie okrążenie. Trzecie okrążenie, trzecie okrążenie, kończymy trzecie, biegniemy do czwartego okrążenia. Czwarte okrążenie, czwarte okrążenie, kończy się czwarte okrążenie, startujemy do ostatniego okrążenia.
Ja też mam. Aha, to jest
czterdzieści siedemdziesiąt pięć. Tu dalej, dalej tutaj i tu przesuńcie się. Kolejnym biegaczem z Wilna jest,
Dawid Narusz.
jak na imię i nazwisko?
Dawid Narusz.
Dobrze. Uwaga, uwaga, do biegu, gotowy start.
Pierwsze okrążenie, biegniemy drugie okrążenie, drugie okrążenie, drugie okrążenie, kończy się drugie okrążenie, zaczynamy trzecie, trzecie okrążenie, trzecie okrążenie, biegniemy trzecie okrążenie, kończy się trzecie, zaczyna się czwarte okrążenie, biegniemy. O! Kończy się czwarte okrążenie i biegniemy ostatnie okrążenie, pełny gaz.
Marysia, kiedy się zapisałaś? Mama, mama
czterdzieści jeden zero trzy.
Ja, Marysia
czterdzieści jeden. Kolejnym naszym biegiem, biegaczem z Wilna jest, przedstaw się.
Daniel Jochnowicz.
Uwaga, poczekaj, poczekaj, tu muszę automaty naprawić.
Ja najlepiej.
Do biegu, gotowy start. Pierwsze okrążenie, pierwsze okrążenie, startujemy do drugiego okrążenia, drugie okrążenie.
Bieg
Kończy się drugie okrążenie, zaczynamy trzecie, trzecie okrążenie.
Co to w ogóle?
Kończy się trzecie okrążenie, zaczynamy czwarte okrążenie.
Mój autograf.
Czwarte okrążenie, czwarte okrążenie.
Kokos, pokaż autograf.
Kończy się czwarte okrążenie, zaczynamy ostatnie okrążenie, piąte. Jak nie masz siły, to nie, nie wysilaj się.
Autograf. Lejla.
Bardzo dobrze.
Taki autograf.
Uwaga, koniec. czterdzieści cztery zero trzy, proszę zapisać.
Ona
Teraz biegnie moja dobra znajoma z bloku. Jak ma na imię i nazwisko?
Lejla Mansur.
Dobrze. Uwaga. To już odsuńcie się troszkę z brzegu, bo ona na, na tych może później uderzyć. Do biegu, gotowy start.
Leci!
Pierwsze okrążenie, odsuńcie się, odsuńcie się.
Kurde, będzie lepsza ode mnie.
Pierwsze okrążenie, drugie okrążenie się zaczyna.
Ją do U K S-u wziąć!
Kończy się drugie okrążenie, zaczyna się trzecie okrążenie.
Zosia, przytuj się do
Kończy się trzecie okrążenie, zaczyna się czwarte okrążenie.
A gdzie patrzę? Szybciej, Lejla!
Kończy się czwarte okrążenie, zaczyna się ostatnie okrążenie. Nie, jedz, biegnij tak jak możesz. Bardzo ładnie. czterdzieści trzy czterdzieści siedem. Idziemy zdjęcie zrobić. Eee, a później sobie tam biegaczka z Wilna? Nie, miejscowa. Z, tu z naszej parafii. Jak masz na imię? No powiedz.
Matylda Lis.
No, on...
Matylda Lis.
Matylda Lis, tak? Uwaga, odsuńcie się, Matylda biegnie. Tutaj proszę, o tak. Momencik. Matylda do biegu, gotowy start. Biegnie Matylda, Matylda, no kibicujemy jej. Matylda, Matylda, pierwsze okrążenie. Matylda zaczyna drugie okrążenie, dawaj, dawaj, drugie okrążenie.
Daj! Dara. Dawaj, szybko!
Drugie okrążenie się kończy, zaczyna trzecie okrążenie.
Szybko, Mati! Szybko, szybko!
Trzecie okrążenie, trzecie, trzecie się kończy, zaczyna czwarte. Zaczyna czwarte okrążenie.
Kurde, meteoryty spadają.
Czwarte okrążenie, czwarte okrążenie i ostatnie okrążenie, piąte, finałowe. Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Mati!
Biegniemy, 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 biegniemy. Uwaga, uwaga, uwaga.
Poleci.
Koniec. pięćdziesiąt jeden dziewiętnaście. Idziemy zdjęcie zrobić. Kolejnym naszym biegaczem jest Wojtek. Nazwisko.
Deko.
De, jak?
Deko.
Deko. A z której klasy jesteś?
Z pierwszej.
Z pierwszej klasy. Uwaga, uwaga, momencik. Do biegu, gotowy start. Pierwsze okrążenie, pierwsze okrążenie, pierwsze okrążenie, pierwsze, drugie okrążenie się zaczyna wspaniale, drugie okrążenie, kończy się drugie okrążenie, zaczyna się trzecie okrążenie, trzecie okrążenie, trzecie okrążenie się kończy, zaczyna się czwarte okrążenie, czwarte okrążenie, czwarte okrążenie się kończy, zaczyna się piąte, ostatnie.